No, po pierwsze, jak, jak to interpretuje prasa niemiecka, Merz żąda przywództwa dla Niemiec. Nie prosi, nie żąda. Powstaje pytanie, z jakiego tytułu, kto tego upoważnił i czy demokratycznie. I odpowiedź brzmi nie, nikt Niemiec do tego nie upoważniał. Natomiast Niemcy nie przysługuje im ani nie zasługują na to, żeby im powierzyć przywództwo w Europie z dwóch przyczyn. Po pierwsze, historycznie ich przywództwo zawsze się kończyło katastrofi- katastrofalnie. Po drugie, główne osie polityki, które to Berlin narzucił, narzucił Brukseli, polityka energetyczna, klimatyczna, imigracyjna, kolaboracja z Rosją, wypychanie Stanów z Europy, narzucanie cenzury i atak na wolność słowa i, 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 i mediów. Wreszcie różnego rodzaju działania o charakterze ingerencji w demokratyczne procesy w krajach członkowskich.